Witam Państwa bardzo serdecznie. Państwa, nawiązując do tego, o czym tutaj była wcześniej mowa, to rozpocznę od pewnego stwierdzenia kandydata pana Stanisława, który powiedział, że to wszystko, co się dzieje w Polsce, a jest niedobre, może to ulec zmianie, pod jednym wszakże warunkiem trzeba zmądrzeć. Łatwo nie będzie, bo to nie jest specjalność tej, tej zbiorowości. I proszę Państwa, y, y, ja chciałem kilka zdań powiedzieć na temat ojca Krąpca i bardzo często tutaj padało nazwisko Karola Wojtyły, późniejszego ojca świętego Jana Pawła drugiego. Może parę informacji o samym ojcu Krąpcu. Urodził się w roku dwudziestym pierwszym w Berezowicy Małej koło Zbaraża. Wstąpił do, skończył klasyczne gimnazjum w Tarnopolu. Wstąpił do zakonu dominikanów. W swoim dorobku ma czterdzieści cztery książki, z czego wiele tłumaczonych na języki obce, ponad czterysta artykułów, doktorat honoris causa trzech uczelni. I tu pierwsza ciekawa historia. Mianowicie ojciec Krąpiec otrzymał honoris causa Uniwersytetu w Toronto, Uniwersytetu w Leuven i Instytutu Pedagogicznego w Tarnopolu, natomiast nie otrzymał ani jednego tytułu honoris causa w Polsce. Bardzo ciekawa historia, myślę. Proszę Państwa, pierwsza rzecz. Gdyby można było w kilku zdaniach streścić filozofię ojca profesora i Jana Pawła drugiego, to myślę, że można by to w taki oto sposób podsumować. Oni wychowani na filozofii klasycznej, na Arystotelesie, na Tomaszu z Akwinu, znający doskonale historię filozofii, zawsze zwracali uwagę na jedną rzecz, niestety obcą tej kulturze, mianowicie człowiek jest tym, czym go rozum stanowi. Pan całe lata spędził w Stanach i podam taki przykład, jakże to są inne, inne reakcje. Otóż w roku osiemdziesiątym szóstym w Baltimore odbył się kongres przedstawicieli uniwersytetów katolickich w Stanach Zjednoczonych, wszystkich uniwersytetów katolickich. Wówczas ojciec profesor Krąpiec miał wykład na temat filozofii człowieka i zapadła decyzja, że w Stanach Zjednoczonych na uniwersytetach katolickich filozofia będzie wykładana według tego, czego uczy ojciec Krąpiec. Ale to w Stanach Zjednoczonych niestety. Znaczy niestety, dobrze, dobrze, że wykładają.
W wolnym kraju. W wolnym kraju.
Dobrze, że wykładają. Proszę Państwa, ja miałem, ja miałem okazję z mistrzem wielokrotnie rozmawiać, traktuję to w kategoriach, powiedziałbym, błogosławieństwa Bożego, że go spotkałem.
I natychmiast rzucała się w oczy jedna historia. Mianowicie ja mistrza poznałem w połowie lat osiemdziesiątych, zdawałem u niego egzamin z metafizyki i błyskawicznie się zorientowałem, zresztą wcześniej znałem kilka jego lektur, błyskawicznie zorientowałem, że mam do czynienia z geniuszem. To było zjawisko w naszej kulturze bez precedensu. To był w zasadzie, śmiem twierdzić, pierwszy filozof. Pierwszy filozof w dziejach narodu polskiego, pierwszy filozof metafizyk, który potrafił się zmierzyć z najtrudniejszymi problemami, który potrafił te problemy rozwiązać. My mieliśmy wcześniej paru ciekawych logików, Wajdukiewicz, Karski, Leśniewski, paru historyków filozofii, od chociażby Tatarkiewicz, natomiast nigdy nie mieliśmy klasycznego metafizyka. Nie mieliśmy filozofa, który potrafiłby się, potrafiłby się zmierzyć z najtrudniejszymi problemami. I kiedy słuchałem ojca profesora, wiedząc o tym, że ojciec profesor całe lata był najbliższym współpracownikiem ówczesnego papieża Jana Pawła drugiego, ja zadawałem sobie pytanie, jak jest możliwe, jak jest możliwe, jak jest możliwa taka oto sytuacja, taki dorobek, takie osiągnięcia i w kulturze polskiej kompletnie nieznane. Kompletnie nieznane. Ojciec Krąpiec ściągnął młodego wówczas Karola Wojtyłę w roku pięćdziesiątym czwartym na Katolicki Uniwersytet Lubelski. Karol Wojtyła został szefem Katedry Etyki Ogólnej i wykładał etykę do roku, do roku siedemdziesiątego ósmego. Ojciec Krąpiec był szefem Katedry Metafizyki. Wspólnie pracowali, wspólnie przygotowywali pewne tematy. I proszę Państwa, taka, no, raz jeszcze podkreślę, niewiarygodna historia. Spotkanie ojca Krąpca z Karolem Wojtyłą, późniejszym papieżem, nie było przypadkowe. Spotkania między ludźmi nie są przypadkowe. Więc było to spotkanie nieprzypadkowe. Po raz pierwszy w naszych dziejach nasz rodak zostaje papieżem. Po raz pierwszy w naszej historii pojawiła się szansa pokazania autentycznej myśli filozoficznej, teologicznej, opracowanej, przygotowywanej przez takie osoby jak ojciec Krąpiec, profesor Świeżawski, profesor Kamiński, profesor Kurdziałek, Karol Wojtyła i Ojciec Święty Jan Paweł drugi robił to w trakcie swego pontyfikatu. Jakąś taką syntezą, syntezą tego nauczania jest moim zdaniem najlepsza encyklika, najciekawsza, przynajmniej wedle mnie, Ojca Świętego Fides et Ratio.
Wiara, wiara i rozum. Proszę Państwa, i Ojciec Święty w swym wielowymiarowym nauczaniu podczas wszystkich pielgrzymek, pisząc adhortacje, zwracając się do wiernych podczas audiencji, zwracał uwagę na jedną rzecz u nas też kompletnie przemilczaną. Mianowicie Ojciec Święty mówi tak. Tutaj pan Kazimierz podawał, podawał y, przykłady swego życia, jak był, y, jak to wyglądało w komunizmie. No wszyscy to oprócz młodych ludzi pamiętamy, jakoś doświadczaliśmy. I Ojciec Święty mówi tak. Słuchajcie, podstawowy błąd dzisiejszego świata to nie jest ani błąd polityczny, to nie jest błąd gospodarczy, to nie jest błąd kulturowy. Jest to błąd antropologiczny. Znaczy się, iż człowieka się źle odczytuje. A dlaczego się człowieka źle odczytuje? Ano człowieka się źle odczytuje dlatego, że się źle odczytuje całą rzeczywistość. I dopóki my tego nie zrozumiemy, to wszystkie nasze próby, czy to, nie wiem, polityczne, czy to próby, nazwijmy to, gospodarcze, czy to próby kulturowe, niczego nie dadzą, niczego nie rozwiążą. Rozmawiałem tutaj z, z posłem papieżem przed, przed spotkaniem i Stanisław mówi, jak jest możliwe, a to jest niestety w polskim kościele cecha nagminna, jak jest możliwe taka oto sytuacja, że nasi księża, biskupi, kardynałowie jak gdyby budują, pokazują fałszywą koncepcję człowieka. Fałszywy jest fundament. No argumenty są różne, albo tam trzeba dach zrobić, albo tam y, są kwestie administracyjne, albo to, albo tamto, albo siamto. Teraz na czym polega, polegałaby, bo to mówię oczywiście w kolosalnym skrócie, na czym polega istota filozofii, którą proponował ojciec Krąpiec? Ojciec Krąpiec mówi tak. Podstawowym pytaniem w filozofii jest pytanie o byt. To jest pytanie, które po raz pierwszy zadali Grecy i nieprzypadkowo tylko Grecy stworzyli filozofię. Odpowiedzi były różne. One są o tyle istotne, te odpowiedzi, bo one jeszcze do dzisiaj w sposób decydujący ważą na tym, co się dzieje na świecie. Pytając o byt, różnie filozofowie odpowiadali. Zdaniem Platona to, co decyduje o bycie, jest idea. Zdaniem Arystotelesa to, co decyduje o bycie, jest, jest substancja. Zdaniem Dunsa Szkota to, co decyduje o bycie, jest niesprzeczność. I mówi Krąpiec, był jeden tylko filozof w całej historii, święty Tomasz z Akwinu, który jak gdyby idąc takimi dwoma torami, z jednej strony Pismo Święte, z drugiej strony używanie rozumu, zwrócił uwagę i podkreślił, że to, co decyduje o bycie, jest akt istnienia.
Słynna Księga Rodzaju, gdzie Najwyższy Bóg mówi: ja jestem, który jestem. Decyduje akt istnienia. To jest, proszę Państwa, bardzo, <clears throat> bardzo ważny moment, ów akt istnienia, dlatego, że jeżeli my y, pominiemy akt istnienia, zapomnimy o nim, nie dostrzeżemy go, natychmiast wchodzimy w to, co się w historii filozofii nazywa idealizmem. Odrywamy się od rzeczywistości, konstruujemy pewne idee, konstruujemy pewne pomysły. I byłoby dobrze, gdyby nie jeden fakt. Prawda? Można powiedzieć, że jeden filozof tak, drugi tak, trzeci tak. Za tym wszystkim idą konsekwencje w skutkach tragicznych. Dlatego, że komunizm, podaję jako jeden z wielu przykładów, komunizm narodził się w głowach filozofów. Faszyzm narodził się w głowach filozofów. Pytano, jak jest możliwe, że w połowie dwudziestego wieku setki milionów jest zamordowanych, czy wymordowanych, czy zabitych w imię czego? W imię idei. W imię idei faszystowskiej z jednej strony, w imię idei komunistycznej z drugiej strony. Dzisiaj jesteśmy świadkami kolejnego obłędu. Idea liberalizmu, idea wolnego rynku. Skończy się podobnie. Wobec powyższego, jeżeli rzeczywistość zostanie przez nas zlekceważona, my się z nią miniemy, my nie dostrzeżemy tego, co jest rzeczą najistotniejszą, cena będzie wysoka. Krąpiec mówi tak. Proszę Państwa, najważniejszy akt prawny od czasów, od czasów Chrystusa to jest Deklaracja Praw Człowieka Obywatela, rok czterdziesty ósmy, rodziła się w bólach. Dlaczego ta deklaracja jest ważna? Deklaracja, nie konwencja. Otóż ta deklaracja opiera się na z jednej strony Tomaszu z Akwinu, w jakim sensie Arystotelesie, i ona w punkcie wyjścia, raz jeszcze przywołam y, przykład pana Kazimierza, w punkcie wyjścia jak gdyby pewną kwestię rozstrzyga. Otóż ona mówi tak, tam jest preambuła, że mając na uwadze potworne barbarzyństwo, które dokonało się podczas drugiej wojny światowej, mając na uwadze obozy koncentracyjne, gułagi, miliony zabitych, Narody Zjednoczone postanawiają i rozpoczyna się. Po pierwsze, człowiek ma trzy podstawowe prawa. Prawo do życia, prawo do przekazywania życia i prawo do rozwoju osobowego w pokojowo zorganizowanym społeczeństwie. Przy Deklaracji Praw Człowieka, raz jeszcze podkreślam, fundament jest u świętego Tomasza i w jakimś sensie Arystotelesa, nie ma szans coś takiego jak komunizm.
Nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości, aby powstał system, aby powstał system podobny do tego, który nazywał się faszystowski. Liberalizm. Liberalizm jest, powiedziałbym, kontynuacją, kontynuacją pewnego fatalnego błędu, fatalnego błędu filozofii, który jak gdyby jest zapoczątkowany przez Platona, potem idzie przez Kartezjusza i jest to, Państwa, kontynuowane, kontynuowane w dwudziestym wieku. I Krąpiec mówi tak, że w komunizmie wszyscy niewątpliwie mieli jedno prawo zagwarantowane, prawo do śmierci. Zwraca jeszcze uwagę na kolejną ciekawą historię, która jest dzisiaj coraz bardziej widoczna. Otóż od czasów rewolucji francuskiej, równość, wolność, braterstwo, od czasów rewolucji francuskiej jesteśmy świadkami czegoś szalenie niebezpiecznego. Mianowicie uznano, że terroryzm jest metodą sprawowania polityki. Że przy pomocy terroryzmu możemy kontynuować taką, a nie inną politykę. Ja Państwa zawsze zadaję następujące pytanie. Dlaczego w Oświęcimiu <clears throat> umieszczono, y, umieszczono słynny Arbeit macht frei, jak Państwu wiadomo, jest to cytat y, z Goethego. Dlaczego, dlaczego y, y, Hitler i jego współpracownicy korzystali z dzieł Fryderyka Nietzschego, prawda, z koncepcją, z koncepcją nadczłowieka, z koncepcją odrzucenia Boga, z koncepcją przewartościowania wszystkich dotychczasowych wartości. Dlaczego jest Goethe, dlaczego jest Nietzsche, a na przykład gdyby na głowie stanęli, nie ma możliwości, ażeby wykorzystać na przykład Arystotelesa czy Tomasza z Akwinu. Nie ma takiej możliwości. Wobec powyższego, Państwa, raz jeszcze podkreślam, jest to szalenie ważny, szalenie ważny moment. Jeżeli się człowiek oderwie od realnie istniejącej rzeczywistości, finał jest zawsze taki sam.